Cześć, ja jestem Kensaj i witam Was w kolejnym odcinku z RimWorld. Chciałem zrobić trochę więcej między odcinkami, niż udało mi się zrobić, ale okazało się, że będziemy mieli świetną okazję, żeby przetestować nasz nowy system obrony. Bo oto przed Wami grupa atakujących mnie patołachów. I w sumie to dość mocna grupa, bo ten ma chyba strzelbę łańcuchową. Dwóch gości ma granaty, mają do tego karabin, pistolet maszynowy i zwykły pistolet. No, mogę powiedzieć szczerze, że są dosyć mocni. I teraz mam teoretycznie zapis stąd, ale chciałbym to, żeby to się udało za pierwszym razem i mam nadzieję, skumuluję swoją obronę tutaj. Oni będą musieli przejść przez te wszystkie pułapki, znaczy przez wszystkie, pewnie przejdą przez dwie wszyscy i no zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Czy oni już atakują? Tak, oni już atakują. Dlatego też musimy obudzić wszystkich naszych przydupasów i skierować ich gdzieś tutaj. Jeszcze nie wiem dokładnie gdzie, ale zróbmy to w ten sposób. Pselm idzie. Kojot. Czy kojot nam będzie potrzebna? Jak myślicie? No, jeśli dojdzie do ataków, dojdzie do momentu, że będą atakować wręcz, to na pewno nam się przyda. Przyspieszymy sobie trochę czas, niech oni tutaj podejdą. Mamy Huntsmana tutaj. Może tutaj? On powinien mieć jakiś przestrzał. O, dokładnie. Coś się dzieje. Dobra, zabiją mi psa. Dobra. Dobra. Niech atakują. Hej, w sumie to nie jest... Dobra, rzucają granatami, ale ogólnie to dostają mocny wpierdziel. Dobra, zza osłony ich będziemy trzepać. Nie bardzo chcą... Oni nie bardzo się chcą tutaj wbijać. Nie, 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 Huntsman. Wait a moment. Wait a moment. Szczylaj.
Jezus, jak ty słabo strzelasz, kobieto. Ale wystarczająco w sumie. Ciebie zwolnimy. Kojota też zwolnimy. Selmi Huntsman, a Ulianę też zwolnimy, niech zajmie się leczeniem rannych. Czy jeszcze ktoś tutaj? Coś nie bardzo trafiacie. A, okej. Jest okej, jest okej. Kto to jest? Dobra, myślałem, że to ktoś od nas. A nie, on dostał dwie pułapki i postanowił sobie umrzeć. No to git w takim razie. A ich truchła posłużą jako jedzenie dla naszych piesków. Uważam, że ten system obrony jest całkiem spoko, poza faktem, że oni się wpieprzają tutaj. Tak jak mówię, będzie trzeba zrobić system obrony tutaj i tutaj. A może tutaj, tu gdzieś, żeby oni tędy biegli. No nie wiem, to się zobaczy później. W tym momencie spróbujemy się zająć. Czy ten gość jest nam potrzebny? Zdrowie. No. Jeśli chodzi o zdrowie, to jest całkiem nie. Pesymista, wrażliwa psychika, walka wręcz, zwierzęce, gotowanie, badania. Nie powinienem wybrzydzać teoretycznie, nie? Takie mam wrażenie. Mam właśnie wrażenie, że nie powinienem wybrzydzać. I dlatego też, jak tylko mi się odetnie, zrobię tutaj łóżko i spróbuję go uratować. Dobra, ona robi łóżko. On umrze za 2 godziny. Tu ustawimy łóżko dla więźniów. I może ona zdąży go wziąć do niewoli. Wziąć. Zobaczymy, czy to się uda tym razem. Oczywiście musimy też naprawić tą dziurę.
O Jezu. Nie wierzę w typa. Dobra, odpoczywaj, aż wyzdrowiejesz. Nie pamiętam znowu, kto jest u nas odpowiedzialny za społeczne 6, społeczne 3, społeczne 11. Kojot, ty będziesz rozmawiać z tymi ludźmi? Czy oni mają handlarza w ogóle? Bo mnie się wydaje, że nie mają. No ale okej. Ale okej. Skoro nie mają, no to trudno. Czy nasze pieski mają się dobrze? Czy nasz niedźwiedź ma się dobrze? Nie, w sumie nie najgorzej. A który piesek dostał? Ona chyba dostała, nie? Ma odstrzelone ucho, ale to nam w niczym nie przeszkadza, jej może trochę. Oni sobie idą. Ten gość umarł w trakcie niesienia go chyba. Czy mamy groby? Mamy groby, okej. No dobra, no trudno. Mamy przynajmniej pokój na więźnia, tak w razie czego. Strasznie głośno mam tę grę, ale to sobie później zmienię. Ja sobie ją teraz tylko na słuchawkach trochę przyciszę. Wybuchł pożar od uderzenia pioruna. Ale to nam w niczym nie przeszkadza. Dobra, jak tam z posiłkami stoimy? Jak gówno. Z posiłkami, moi drodzy, stoimy jak gówno. Ale to się wszystko tutaj za niedługo wyklaruje. Gdybyście tylko zechcieli właśnie zanosić powoli te rzeczy. A jak tam z tobą? Infekcja lekka, tors. Dobra, myślę, że dacie sobie radę spokojnie. Co tutaj? Cegły z piaskowca. No to więcej cegieł z piaskowca. Tak z 40 cegieł z piaskowca byłoby ok. Pasuje powiększyć ten nasz magazyn. Tylko za bardzo nie wiem o ile. Myślę, że tak o tyle byłby spoko. Dobra, Tucker zbiera bawełnę, więc będziemy mieli płótno, a jak będziemy mieli płótno, to będzie można zbudować tutaj w końcu ten bilard. I czemu tam jest tak cholernie ciemno? Czy wy rozebraliście... Wy rozebraliście pochodnie. Co mi się trochę nie podoba. Bo ja chciałem tu te pochodnie. Żeby one rozświetlały mroki. A co to jest? Ambrozja. A my mieliśmy tu gdzieś gaj ambrozji.
Dokładnie. I ciach Gaj Ambrozji. I jeszcze był jeden gdzieś Gaj Ambrozji, ale już nie pamiętam gdzie, bo oczywiście sobie tego nie zaznaczyłem. Także brawo ja. Ale jakieś tam losowe rzeczy możecie pozbierać. Wow, ile tych rzeczy tu jest. No, także możecie to pozbierać. Tą ambrozję, jakbyście chcieli, byłoby wspaniale. Tutaj jakieś drobne plony mamy, wiecie, w razie ataku, no to... Też podejrzewam, że w razie ataku to my dostaniemy w pierdziel. To potrzebuję, żebyś uzbroił i to potrzebuję, żebyście uzbroili. A co dalej, to nie wiem. A, tu jeszcze jest Gaj Ambrozji. No proszę. Czy robić tutaj mur? Ciężkie pytanie. Możemy sobie to zaplanować na pewno. Więc trzy grubości to jest minimum. I to jest chyba też maksimum. I tutaj... W ogóle tu będzie ciężko, bo wydaje mi się, że my nie będziemy w stanie postawić tutaj za bardzo nic. Tu będzie grubość 1. A znowu nie możemy zacząć odtąd, bo to będzie zbyt duże. No ale dobra. Może tu będzie wejście po prostu. Nie no, wejście chyba zrobię takie, jak robiłem. Może tu? Kurde, ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć. Jakby to najlepiej zrobić. Jeśli to ma mieć 3, to byłoby tak. Tak, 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 tak. Coś takiego. Co dalej? Dalej w sumie możemy zrobić coś dokładnie. Możemy to jeszcze pociągnąć tutaj. Pytanie, czy tu robimy taki sześcian i po prostu lecimy w tą stronę? I w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób. No i tutaj po prostu mur by trzeba było zrobić. Pojedynczy, bo nic innego nie wymyślimy. O, coś takiego by nas broniło od tej strony, a od dołu zrobimy dokładnie coś bardzo podobnego. Ok, teraz czy tu jest handlarz? Nie widzę handlarza, nie widzę handlarza, więc prawdopodobnie go nie ma. Jak stoimy z cegłami? Cegła z piaskowca. Wiecie co? My całkiem nieźle stoimy z cegłami. Szczególnie tymi z piaskowca. I my spróbujemy zrobić to tutaj.
Wydaje mi się, że ten system obrony będzie naprawdę ok. Pewności jakby nie mam. No ale wiadomo, jak to jest. Może się uda, może się nie uda. No, raczej powinno się udać. Tutaj nic nie wymyślę. I to mnie trochę martwi, szczerze powiedziawszy. Ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to skończą budować, jak to będzie wyglądać. Jeszcze też nie mam pomysłu na wieżyczki, ale wieżyczki chyba zrobię. Chyba zrobię je tutaj. Wiecie, jak ktoś już przedrze się przez tą linię obrony, no to będzie walczył z wieżyczką. Chociaż z drugiej strony, jak się przedrze, to będzie za zasłonami, więc może to też nie jest najlepszy pomysł. No zobaczymy. Na razie to się powoli toczy to życie. Jak ono się toczy tutaj? A tutaj się toczy słabo, bo nie mamy w ogóle mięsa. Znaczy teraz mamy, ale ono się powoli kończy. To łosie powinniśmy zaatakować. Tak przynajmniej mi się wydaje. Tu jest jakiś królik. Tu jest więcej łosi, jakieś kozice, inne badziewia. Tu nie ma nic. Ja im chyba za dużo dałem zadań. Jemu co się stało? Niedożywienie. Skąd on się tu wziął w ogóle? Czemu on był atakowany przez Ulianę? To jest dobre pytanie. Dobra, jeszcze jakieś sobie zwierzątka tutaj poszukamy. Najlepiej małe, co by mnie nie zjadły. I niech się toczy to życie dalej, a to jest złoto. Myślałem, że ambrozja. Nie, ambrozję zanieśli tutaj. Ambrozję sobie schłodziliśmy. O, może zejdźmy z tą temperaturą jeszcze i zamroźmy to wszystko? Czy to nie będzie wymagać już za dużo energii?
Nie wiem. Jak tam Huntsman? Wyleczył się całkowicie. Czy my możemy zrobić wam stół do bilarda? Otóż możemy, a nawet powinniśmy. Tylko nie wiem gdzie. I w jaki sposób. Tutaj nie mogę z jakiegoś... Pewnie przez drzwi. Nie, no nie przez drzwi. Przez tą skałę, która tu leży? Naprawdę? No to weźcie to, wytransportujcie mi stąd. W cholerę. Dobra, zrobimy im tutaj stół do bilarda. Mam nadzieję, że się trochę ucieszą. Jakiś telewizor może im tu wpieprzymy, jakieś sofy, kanapy, coś takiego. Będą mieli taki pokój relaksu, nie? Dobra, jak nasze mury tutaj się mają? Powiedziałbym, że tak sobie. Oni się usilnie chcą tędy wbić za każdym razem. Dobra, tu powstaje nasz system obrony. Powstaje powoli, ale jednak powstaje. Nawet nie tak dużo tej cegły idzie na to i co? I żeby was nie zanudzać, to ja w tym momencie zrobię cięcie i jak ten mur powstanie, no to wtedy po prostu się zobaczymy po raz kolejny. Także za moment wracam. Okej, wracamy z powrotem. Mur jest już prawie gotowy, minęło kilka dni. Tak, budowa takiego niedużego czegoś zajęła kilka dni moim kolonistom. Poza tym nastała zima, znaczy jest jeszcze jesień teoretycznie. To 13 dzień jesieni, więc spadł śnieg, plony oczywiście zdechły, w międzyczasie przyszła zaraza, która i tak je zniszczyła, co oznacza, że nie do końca uda nam się napełnić tą lodówkę w taki sposób, w jaki bym chciał. Kto ma infekcję? A, dobra. To ona ma infekcję. Udało mi się natomiast zgromadzić trochę zwierząt tutaj i niestety nie przemyślałem sobie jednej rzeczy, że zwierzęta bardzo lubią migrować między terenami. I po prostu, o ile jeszcze zanim spadł śnieg, było tutaj cała masa zwierząt różnych, tak teraz, tutaj widzę, że się pojawiła jedna kolonia. I jeszcze jedna kolonia mawołów jest tutaj. Niewolnica seksualna, właśnie to zauważyłem. Ciekawe. I jeszcze o... Przed kim Huntsman ucieka? Przed dzikiem. Przed dzikiem ucieka. Nie brzmi dobrze. Ale może dzik się wykrwawi, zanim go dogoni. Albo nie.
To krwawienie nie jest zbyt duże. Ślijmy Selma do pomocy. Mam nadzieję, że da sobie radę. Dobra, strzelaj. Kurwa, miałeś trafić. Jedno zadanie. Tyś to tak pieprzył. Dobra, może się z Selmem w połowie drogi spotkacie. Co wy na to? Ta wilczyca polarna mnie intryguje. Jeszcze ona, niewolnica seksualna. No to mi się trafiło nieźle. W sumie to odpoczywaj, aż wyzdrowiejesz. My ci potem przydzielimy jakieś zadania. W tym momencie musimy się zająć tym, żeby Huntsman nie umarł. A przy okazji, żeby Selm go nie zabił. Dawajcie, we dwóch. Uspokajająca fala. No na pewno nie jest uspokajająca dla tego dzika, którego właśnie zaszlachtowaliśmy. A jeszcze musimy zaszlachtować tego wilka, który tutaj się czai i mnie drażni. Dobra, napier. To nie, to się dobrze nie skończy, bo ja widzę, że oni już nie mogą trafić. Nie, to się skończy bardzo źle. Może by go zostawić? A może Tucker powinien do nich dołączyć? A nie, fuck. Selm, no. Raz w życiu człowieku ci się coś udało. A Tucker wróci. Dobra, możemy teraz zająć się Emi. Strażak jedynka, pacjent dwójka. Do czego my cię możemy jeszcze wykorzystać? If you know what I mean. Na pewno będziesz kucharzem. Trochę Ulianę odciążysz. Na pewno będziesz strażnikiem. Trochę kojota odciążysz. Na pewno będziesz sprzątaczką. Poza tym prawdopodobnie ogrodnikiem, górnikiem i rolnikiem, a na czwórce możesz mieć tresurę. To też możemy dać na jedynkę. Odpoczynek na trójkę. Na czwórce możesz mieć tresurę i tragażowanie. Dobra. Zrobimy z ciebie jakiś użytek. I oczywiście potrzebujemy dla ciebie pokoju.
Nie dla więźniów, wybierz właściciela Emi. I proszę bardzo, żebyś miała również ciepełko, to też damy ci tam pochodnie. To jest kolejna morda do wyżywienia. I jeszcze ona jest zupełnie słaba w strzelanie i w walkę, co nam dodatkowo utrudni trochę tą rozgrywkę. A ponadto zniknęła moja fala. Gdzie jest moja fala tych męd? No tak, mawoły sobie poszły. Co mi trochę pokrzyżowało plany, szczerze powiedziawszy. Huntsman nie bardzo jest w stanie polować. Teraz pojawią się oczywiście drapieżniki za niedługo. Zresztą tam już było, wilczyca polarna już była pierwszym drapieżnikiem, a to nie jest ostatnie słowo natury, że tak powiem. Dobra, no i powoli będziemy sobie ciachać tutaj kolejny mur. Tylko myślę, żeby go zrobić za tym badziewiem z... On jest zupełnie zdrowy. Za tym badziewiem z piaskowca, wapienia czy innego kamienia. Wow, ale mi się rymo. Dobra. Także mamy murek, wszystko idzie elegancko. Ciekawe, jak ten będzie się sprawdzał, bo już wiemy, że ten sprawdza się nie najgorzej, tylko jest no, mały i raczej ciężko się bronić za niego. Zobaczymy, jak ten większy się sprawdzi. Może w ogóle dobrą opcją jest kilkustopniowy mur. Czyli na przykład do tego muru dodatkowo dobudować coś jeszcze, żeby oni przez większą ilość tych pułapek musieli przejść. No bo albo po prostu pojedynczy mur gdzieś tutaj taki okalający to wszystko z dziurami i z pułapkami. No bo nie oszukujmy się, oni w tym momencie dwie pułapki to nie zatrzyma nikogo. No tutaj zatrzymało gościa z nożem. Widzieliśmy, że... Czy nie widzieliśmy? Czy to tylko ja widziałem? Że zwierzęta przebiegają sobie przez te pułapki bez problemu. No i także tu mamy liska. Tu mamy wiewiórkę. Tu mamy szopy pracze, które bym chętnie upolował. Coś jeszcze tutaj jest wartego uwagi.
Raczej nie. Raczej nie ma tu już za wielu roślin. Jeszcze szczura możemy upolować, ale to... No i zwierzęta nam odchodzą. Kurde, mogłem... Zastanawiam się, czy ich nie próbować upolować, żeby mieć trochę tego jedzenia, wiecie, na przyszłość, bo może być potem ciężko. Już doświadczyliśmy tego, że było ciężko. No i było nieciekawie wtedy, prawda? Więc może dobrym pomysłem jest, no nie wiem, zrobienie czegoś takiego, wiecie, jakichś takich większych zapasów mięsa, żeby nawrzucać tych zwierzaków, no bo oni teraz to, co Huntsman upoluje, to oni właściwie natychmiastowo przerabiają. Te zwierzaki spieprzają w ogóle gdzieś. One się strasznie rozproszyły. No, to stado już w ogóle zniknęło. Jakieś pojedyncze sztuki tu zostały, które w ogóle idą gdzieś na północ. Dobra, następne stado, jakie po prostu się pojawi, to prawdopodobnie będzie trzeba je upolować. I zaczęła się zima. I na tym sobie, moi drodzy, skończymy właściwie. Na rozpoczęciu zimy i zakończeniu niemalże tego muru. Pozostała tutaj dwie kostki do zrobienia. Pułapki są, a jeszcze jakieś pułapki do podokończenia. Także, moi drodzy, zaczęła się zima, odcinek się kończy. Ja się z wami żegnam. Coś wybuchło i jest pożar i nie ma prądu. Na razie, cześć.